Północ to jest światło i, i przestrzeń. Dzisiaj jest połowa, jest teraz połowa października, a właśnie ostatnie promienie słońca wpadają na, na Spitsbergen. Słońce wróci dopiero w marcu. Pierwszą książkę napisałam po trzech latach spędzenia na, spędzonych na Spitsbergenie i właśnie ona była o takich ludziach, którzy, którzy dobrze sobie radzą w, podczas czterech miesięcy ciemności. To byli moi przyjaciele, to byli ludzie, których poznałam tutaj, ludzie z całego świata, którzy się tutaj przeprowadzają, żeby właśnie żyć bez światła, ale też żeby żyć ze światłem, które nie zachodzi. Ono właśnie, o, teraz właśnie zachodzi za górę. Tu mieszkając przez pięć lat na Spitsbergenie, poznałam ludzi, którzy opowiadali mi o, o swoich krajach i w większości byli to Norwegowie, którzy właśnie opowiadali tę północ Norwegii, która jest nieznana nam. Ja przez to, że, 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 że mieszkam tutaj, że mówię w ich języku, to pomyślałam, że będzie dobrze opowiedzieć Polakom też o tym, jak różni się północ Norwegii od, od południa. Bo to są jakby dwa różne kraje. Mimo tego, że posługują się mieszkańcy tym samym językiem, chociaż północ, północ ma swój dialekt, to, to są to jakby dwa różne kraje i, i chciałam rozszerzyć obraz Norwegii, która jest w naszych oczach takim krajem o, o najwyższych, o najwyższym poszanowaniu praw człowieka i tak dalej, ale też o taki, chciałam opowiedzieć o kraju, który jednak ma pęknięcia na tej, tej swojej historii. Hen to jest książka o najbardziej północnym regionie Norwegii, o Finnmarku, o którym opowiadali mi Norwegowie, których poznałam podczas pięciu lat spędzonych na Spitsbergenie. I ten, ta północ Norwegii mnie coraz bardziej fascynowała właśnie tym, że była to inna Norwegia, o której, niż ja słyszałam wcześniej. I książka, ja tę książkę musiałam najpierw przeżyć, to znaczy musiałam spędzić w, w, na tej północy sama prawie cały rok, podróżując tam w różnymi środkami transportu, bo tam nie wszędzie są drogi. I poznawałam ludzi zupełnie przez przypadek. Wielu bohaterów książki nie wiedziałam o ich istnieniu, zanim ich nie poznałam gdzieś w autobusie, czy nie wiem, odśnieżając im przed domem. Głównym bohaterem tej książki jest dziewięćdziesięcioletni Ibert Amundsen. Mężczyzna, którego poznałam pierwszy raz w dwa tysiące dziewiątym roku i on fascynował mnie tym, że wszystko pamiętał. On potrafił mi opowiedzieć tę północ sprzed wojny, podczas wojny, kiedy Finnmark został spalony przez Niemców, i po wojnie. Opowiadał to wszystko z wieloma szczegółami, pamiętał wszystko. On czasami zapominał, o, czy w sumie o jego nie interesowało za bardzo to, kim ja jestem. On potrzebował słuchacza. Bo tak jest z bohaterami tej książki, że to są z reguły starzy ludzie, którzy mają czas i którzy mają bardzo dużo ciekawych rzeczy do opowiedzenia.
I ja tych właśnie ludzi znajdowałam na północy. A że na północy ludzi jest mało, to każdy człowiek spotkany tutaj to, to skarb. I każdy człowiek ma jakąś historię. I ja właśnie z tych historii zbudowałam opowieść o trochę innej Norwegii, o takiej, o której wielu z Państwa pewnie też nie słyszało. Ta książka składa się z trzech części. Właśnie pierwsza to jest opowieść trochę o historii tego, tego regionu, którą właśnie opowiada mi ten dziewięćdziesięciolatek. Druga część opowiada o ludności rdzennej północy, czyli o Samach, o grupie, która przez wiele lat jeszcze po wojnie musiała walczyć o swoje podstawowe prawa w tym kraju. A trzecia część to jest część o moim w sumie ulubionym miejscu na północy, o Vardø. O mieście, które kiedyś było kwitnącym portem, gdzie, gdzie przyjmowano bardzo dużo ryb. To było takie, takie naprawdę miasto, miasto, do którego wszyscy marynarze chcieli dopłynąć, a potem wszyscy ci marynarze odpłynęli, bo zmieniły się sposoby oprawiania ryb i te wszystkie przetwórnie, które były w mieście, które tworzyły klimat tego miasta, one stały się niepotrzebne i tym samym ludzie stali się też niepotrzebni. Ale ci, co zostali, mają tak wspaniałe poczucie humoru, które, którego można się naprawdę uczyć, bo mie- mieszkanie w na pół wymarłym mieście, na końcu świata rzeczywiście, do, w mieście, do którego w ogóle prowadzi podwodny tunel, no wymaga rzeczywiście specjalnego poczucia humoru i oni je mają, bo, bo północ to jest, na północy warunki ustala wiatr i morze. Jeżeli się tym warunkom podda, to życie tutaj jest bardzo dobre. Ci ludzie, który, których poznałam, którzy są bohaterami książki, oni nie chcą stąd wyjechać. Wielu z nich może nawet nie ma dokąd, ale większość po prostu lubi tutaj być. Bo tak jak mówiłam, północ to jest światło. I dla nich właśnie ta, to światło jest, jest bardzo ważne. Sami mówią, że na północy jest bardzo dużo nieba i że gdzie indziej tego nieba nie ma aż tyle.